Cześć słoneczka, hej, witajcie. Nie, nie jest to déjà vu. Po raz kolejny odzywam się do Was, po raz kolejny odzywam się do Was nie twarzą w twarz, bo po raz kolejny to będzie bardzo krótki film, ponieważ po raz kolejny robimy losowanie. Dlaczego? No myślę, że się już możecie domyślić. Po prostu osoba z ostatniego losowania się do mnie nie odezwała i nie jest to pierwsza taka sytuacja, która zdarza się po losowaniu i przyznam się, że troszeczkę mnie to irytuje, bo jeżeli ktoś bierze udział w rozdaniu, nie pisze w komentarzu, nie zaznacza w komentarzu, że nie jest zainteresowany samym rozdaniem, po prostu chce napisać jakiś tam obojętnie jaki komentarz, no to wiadomo, że wtedy nie biorę takiego wylosowanego komentarza pod uwagę i po prostu losujemy dalej i nie ma tych filmów nie wiadomo ile z tymi losowaniami. No ale cóż, jest jak jest i robimy po raz kolejny losowanie, po raz kolejny wklejam adres do filmu z rozdaniem i sprawdźmy, kto tym razem zwycięży po raz kolejny. <laughs> Przypominam, że do wygrania jest sukienka oraz naszyjnik firmy Nora Cora. No naprawdę, tyle osób było chętnych, a teraz ktoś, kto wygrał, się nie odezwał. No, sprawdźmy, kto dzisiaj jest zwycięzcą i kto dzisiaj ma najwięcej szczęścia. I najwięcej szczęścia ma Justynka. Justynka, witaj, najbardziej podoba mi się ostatnia sukienka z tej firmy, nic jeszcze nie miałam. No i widzisz, kochana Justynko, po raz kolejny Justynka w ogóle, ja jestem Justyna. Dziewczyna, która zwyciężyła w tym ostatnim losowaniu, też chyba miała na imię Justyna, bo ten nick był taki Justynowy, powiedzmy. I teraz też Justyna, także to imię, słuchajcie, jest ewidentnie mi przeznaczone. Także moja droga Justynko, moja droga imienniczko, będziesz miała w końcu coś z tej firmy. Mam nadzieję, że będziesz miała. Mam nadzieję, że się do mnie odezwiesz na maila albo na Instagramie i napisz mi w wiadomości adres, na który mogę ci wysłać nagrodę oraz jaką sukienkę wybierasz spośród tych 5, które były w filmie, abym mogła ci ją wysłać właśnie. Także czekam na twoją informację, na twoją wiadomość i na twoją informację po prostu. Proszę cię, napisz, bo nie chcę robić trzeciego losowania, błagam. <laughs> Dobra, kochani, to na tyle. Żegnam się z wami, jesteśmy w kontakcie. Śledźcie mój kanał, bo może czeka nas więcej tych losowań, może jeszcze 4, może jeszcze 5, może jeszcze 6. Nie wiadomo, słuchajcie, także sprawdźmy, czy Justynka się odezwie. Czekajmy, po prostu. Trzymam kciuki, czekajmy. <laughs> Pa, pa.